Witam serdecznie.
Wybierz własny styl na Zalando.
Co tam ogólnie słychać?
Przecież to nie jest Magnum.
Aż myślałem, się przestraszyłem, ale jakoś.
Co jeszcze nie jest prawdziwe w tym związku?
Tak piękne. Dziś troszeczkę wcześniej, tam 15 minut wcześniej. Jak tam ogólnie piąteczek?
Biotywę, czyli D-biotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budunek włosów. A efekt zobaczysz już po 4 tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotewal Max. Silniejsze włosy w 4 tygodnie.
Powiem ci, że trochę głodny jestem, ale może lepiej nie będę jadł.
Mhm.
Może prędzej tam kupię herbatę, a to później sobie zrobię. Nie? Później ci robię całą herbatkę.
Działaj od razu. Gynoxin Optimum o wiele i leczy już w 3 dni. Gynoxin Duo leczy już jedną kapsułką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa
Co tam ogólnie słychać? Jak tam piąteczek?
Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Wypróbuj żel do prania Cocolino z Bioker Serum. Skuteczne czyszczenie i ochrona koloru dzięki biodegradowalnym enzymom. Cocolino, pokochaj swoje ubrania na Życie bez nadwrażliwości leków?
Uff.
Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Professional. Jej ulepszona formuła tworzy mocniejszą warstwę chroniącą przed atakiem kwasu długotrwałej ulgi w bólu.
Pisać, pisać śmiało.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Mam do was takie pytanko. Wygrywacie $1 000 000. Co byście zrobili z taką kwotą? Z taką wygraną? Co byście zrobili? Za $1 000 000. No tam ta dolar to 4 złote, tak. Witam, witam serdecznie.
Jak tam ten piąteczek mija? Spoko, spoko.
Iście spektakularny widok. Zgodnie z tradycją każdy ktoś, to znaczy coś, będzie dziś z nami w Hollywood, a tym samym z wami. Tak właśnie branża filmowa świętuje swoje sukcesy, a wraz z nią
Mówię, cały czas mówię.
Oscarowy weekend co tydzień w marcu.
Jak tam piąteczek mija? Teorię Wielkiego Podrywu cały czas. Właśnie w tych godzinach jak live'a robię, to leci właśnie teoria Wielkiego Podrywu. To wcześniej było serial Przyjaciele, później tam trochę Młody Sheldon, a później ten.
Dlaczego się denerwujesz? Próbuję być lepszym kumplem, ale ciągle coś mówisz i mnie wkurzasz.
Nie wiem, o co chodzi. Chyba to nie do mnie.
W samochodzie dobrze wiedziałeś, że jestem astronautą. Nie chcesz tego przyznać, bo jesteś zazdrosny.
A właśnie teraz leci teoria, a później
Jako dziecko marzyłem o kosmosie i uwielbiałem astronautów. Była dla mnie ciosem.
później właśnie będzie ten teoria. Teoria, przyjaciele i tak w kółko.
Zrozumiałem, że mogą wysłać kogokolwiek. Nie wypuścisz mnie? Nie. Ale muszę do toalety.
Nie, nie, nie. Tam standardowo właśnie. Oglądam Comedy Central.
Boisz się turbulencji? Nie. Turbulencja to
To i tam właśnie trochę TVN Turbo.
prądu powietrza. Soczku, zostań tam, gdzie jesteś.
Wczoraj wieczorem właśnie leciało Samochód Marzeń.
Było gorzej, gdy przebijałem się przez
No i właśnie takiego fajnego Forda mieli do odpicowania. Sam lakier z robocizną, tam trzeba było i połatać, gdzie niegdzie, gdzie się dało, to połatać tam trochę dziury, tak? Coś zabezpieczyć, wymienić progi, nie progi. To wyniosło ze wszystkim, z malowaniem i z robocizną 9000. Lech czy Legia? Legia.
Miejmy to za sobą.
Ale kurczę, no taki pordzewiały był, no masakra ten samochód, masakra.
Wiem.
Ale jak go pomalowali, to
Poniżające. Jedziemy do fabryki serników, czy będziemy uprawiać?
konkret.
Już przestaję.
Uszy do góry. Nigdy nic nie wiadomo. Może to będzie
Płatki czy mleko? Miska.
podnieść mnie na pokład, daruj sobie. To nie twoje auto. Wiem. Pojedziemy twoim. Nie rozumiem.
Miska.
Będziesz miała czym dojeżdżać. Przynajmniej nie musisz dorabiać jako kelnerka. Brak mi słów. To nic nie mów. Ale chociaż podziękuj, właśnie dostałaś samochód. Też żałuję, że Rajesh do ciebie nie napisał, ale w głębi serca to naprawdę uroczy chłopak.
Co tam ogólnie powiecie?
Oto i on nie Przepocony. Cześć, Emily. Podobno martwiłaś się, że jestem zbyt uległy i nieśmiały. Pytanko. Czy nieśmiały facet mógłby spojrzeć ci w oczy i powiedzieć: co tam, jak tam, mój kwiecie? Takie teksty są zarezerwowane dla dziwaków. To już inna kwestia. Skupmy się na uległości. Wychodzę. Spotkamy się poetyckim.
To jest serial.
Wolę pójść sam.
Serial to jest
Komediowy.
komediowy o pięciu naukowcach.
Najlepsza pierwsza randka. No ale i nie najgorsza.
Jak masz Comedy Central, to właśnie codziennie to leci. Ojej.
Ciebie również. To moja wina. Bez ciebie czułbym pustkę. Dziękuję. Jak po serialu Firefly. Ale trochę mniejszą. Kapitan wyłączył sygnalizację za 5 lat. Mogą Państwo swobodnie poruszać się po pokładzie. I już po wszystkim. Musimy trzymać się za ręce? Jeszcze chwilę.
No ja widzę, no hej, hej. Do później. Znaczy w sumie tam jeszcze tam będę robił restarcik. Pewnie gdzieś 25 po, za 20, znaczy 20, jak mi nie tak za jakieś 12. Gdzieś może za 18 minut. Dopiero drugi restarcik będę robił to.
Co to było? Dojechałam. Cześć lub Amy. Matka na chłopak.
Sam? Nie, ręka.
No przecież wiem,
No to później.
Nie. Żona idealna.
Co tam ogólnie robicie? Co tam ciekawego robicie? Wariaci, wariatki. Nie w ogóle. Co tam ogólnie robicie? Co dzisiaj robiliście, robiłyście? Do godziny 17:45.
Uczy żeńskie grono. Jason sprowadza na dół swoje dupsko. Grono niepedagogiczne. Z Comedy Central.
Herbatkę ci zrobić?
Co?
Herbatki.
Sponsorem programu jest producent leku Juvit D3 Max.
Poproszę.
Już ci robię.
Na pewno chcesz podsiadać Sheldona? Jest w Teksasie, nie dowie się. Nie byłabym taka pewna.
Pisać, pisać śmiało. Co tam robicie? Hmm? Kochane osóbki, co tam robicie?
Jak leci?
Ja właśnie sobie będę robił herbatkę.
Smaczne?
Jeszcze trzeba jutro imbir kupić, albo w ogóle. Czy w niedzielę, bo tam w niedzielę też jest Intermarché otwarty. To przede wszystkim imbir trzeba kupić. Siemka, siemka, nic się stało. Ja ogólnie późno byłem. Późno z narzeczoną wróciliśmy do domu. Późno, późno byliśmy. Po 21 chyba. W domku byliśmy, potem jeszcze tam posiedzieliśmy właśnie u mamy. Bo msza była za tatę. A herbatkę właśnie dla mojej kobiety robię i dla siebie. Pewnie, pewnie. Pozdrawiam Huberta. Uuu, przepraszam, kurde. Ziewa mi się strasznie. Ale normalnie pospałem. Fakt faktem, że tam trochę się budziłem. Ale w miarę pospałem.
Cytrynki? To łatwo nie jest. Hubert Urbański, dobra. Dzisiaj grałem w Fortnite'a i mi się udało zająć pierwsze miejsce. No a dzisiaj też w miarę mi dobrze szło. Tam miałem może tam chyba kilkanaście zabójstw. Ale zająłem piąte miejsce, bo tam jeden strzelał ze snajperki, drugi później też strzelał. Później schowałem się do chatki, ale za mało życia miałem. Jak ręka, no boli. Czego? A, 1650. Ale raz popełniłem błąd, bo tam z wykupowaniem poziomów to po prostu było bez sensu. Strata tylko. No ale no cóż. Było, minęło. O, to ładnie. To już który poziom masz w Fortnite? Pewnie z 50 masz, albo i więcej, albo i więcej. Bo tam też, znaczy tam chyba do setki to można jeszcze ogarnąć, chyba z 400 albo 500. Teraz tam fajne, fajne skiny są. Zeus, Afrodyta, Hades, tak. Ale uciekają już cztery osoby. No i się słabo. No nie ma co się dziwić, piąteczek to. Co zrobisz? I właśnie udostępniłem właśnie na karcie short. Na shorcie właśnie udostępniłem głosy z PlayStation. PlayStation 1, PlayStation 2, 3, 4 i 5. No jedynka to mistrzowska, tak samo jak i dwójka. Trójka to już taka, czwórka tak samo, a piątka to już w ogóle. Ale jedynka i dwójka mistrzostwo.
Jeszcze po tym, jak włączasz grę, to jest ten dźwięk, a później taki dźwięk jest, jak wtedy wyświetla się napis PlayStation 2, kurczę. Ja to pamiętam właśnie, jak mieliśmy pierwszą komunię, nie, drugą komunię. To było w czwartej klasie. Mama nam kupiła Play 1. La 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 la. Tam też człowiek, ogólnie też nie miałem właśnie pojęcia o Game Boyach, PSP i tak dalej. Ale Play 1 to właśnie zauważyliśmy tam u sąsiada. Playaka. I też chcieliśmy. No ale tak się udało, że na komunii troszeczkę się uzbierało i kupiła nam mama Playaka. Miałem właśnie uszkodzonego playa, tam analog, znaczy ten laser się uszkodził, bo tam na pierwsze co to kółko się ten uszkodziło, to brat stwierdził, że go sklei. No i tak go skleił, że laser się ten przykleił i szlag go trafił. No wtedy tak się wkurzyłem, nie? A później drugą konsolę kupiliśmy w gimnazjum. Kumpel sprzedał. Z oryginalnym kablem. Z oryginalnym kablem. Z kartą pamięci. O, PlayStation. PlayStation. Wpisz sobie. Jak kiedyś wyglądała konsola PlayStation 1, PlayStation 2. Mam właśnie na karcie. Ten sobie właśnie udostępniłem. Jak wyglądała jedynka, dwójka, trójka i tak dalej.
Znalazł wehikuł czasu, który przybył mordercy. Weszliście do środka i przemierzacie czasoprzestrzeń.
I tak dalej. Dałem lajka. A, dzięki, dziękuję bardzo. I tam fajnie byłoby tam nawet skomentować, tak? Jak skomentujesz, to będę wdzięczny.
Podróżujecie w czasie, cieszcie się. Mam świeże piwo i płaski brzuch. Przyszłość jest Mogę pójść do toalety? Ale nie emanuj zdrowiem. Mam w tym czarny pas. Jedno z nas zabiło Stuarta? A po co?
Dzięki, dzięki, Hubercik.
Fakty z waszego przeszłego życia.
Wzajemnością.
Zdobyłam Nagrodę Nobla z medycyny. Potem wykupiłam księgarnię Stuarta i ją zamknęłam, aby Sheldon zwrócił na mnie uwagę. Dobry pomysł. Jestem znaną aktorką i mieszkam w Londynie. A ja profesorem w Stanford. Związek
Rafał, możesz pisać.
W tej grze, gdy tylko rozwinęliście skrzydła, wasze drogi się rozeszły. A ja zostałem chłopcem zabawką pomarszczonej, ale ciągle zwinnej Madonny. A co napisał o tobie? Sądzisz, że jeśli zrobimy kariery, to się rozstaniemy? Jasne, że nie. Jeśli zostanę znaną aktorką, przeprowadzisz się ze mną. Jeśli zostanę profesorem, zostanę przypisany do konkretnej katedry. Jeśli zostanę aktorką, nie będziesz potrzebował pieniędzy. Nie zajmuję się fizyką dla zysku. Mów za siebie. W zeszłym miesiącu mój koncern wywołał i pokonał syndrom niespokojnego oka. Nadciąga kasiora. Jeśli zostanę znaną aktorką, nie wyjedziesz ze mną? Wszystko przez niego. Podaję wasze życiorysy. Penny i Leonard bardzo się kochają i mieszkają w Nowym Jorku. Jesteś aktorką, ty profesorem i macie trójkę pięknych.
Też oglądam teorię. Właśnie teraz właśnie z tym jest. Zagadką, kto zabił Stuarta.
Powodzenia.
Bardziej byś zrozumiał, jakbyś oglądał od początku, od pierwszego sezonu, nie?
Bar dla gejów.
Jak to wszystko, wiesz, jak poznaję właśnie Penny,
Matko?
później ten kolejną, kolejną i kolejną i w ogóle
Sheldon! Jak dobrze, że jesteś.
bardzo, bardzo ciekawe.
Uprawiasz seks. Co ty pleciesz?
O, odcinka piątego. Ale sobie lepiej obejrzyj od początku.
Mieszałem się z mężczyzną. Shelley, tak mi przykro.
Jak to Leonard powiedział, że jak pierwszy raz zobaczył Penny, że nasze dzieci będą mądre i piękne.
Powinniśmy porozmawiać. Chciałbym usiąść na meblu nieskalnym.
Ile jest odcinków? Powiem ci tak, że w każdym sezonie jest 20 chyba 5 albo 4 odcinki. I sezonów jest 12.
Usiądźmy przy stole.
Ah. Elegancko. Aha.
Masz
Muszę maszynkę odłączyć.
Co to za jeden? Poznałem
A nie wiem właśnie. Znaczy to jest odcinek właśnie z tym, że kto zabił tego Stuarta. Ja już oglądałem, mam na tym, na dysku. Mam właśnie wszystkie te części. Wszystkie sezony Tori i wszystkie części, znaczy wszystkie sezony serialu Przyjaciele. Właśnie szukałem Beverly Hills 90210 i serial z lat 90. Tak jak i Przyjaciele. Bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy serial. Spyta się mamy czy taty, czy oglądali taki serial Beverly Hills, to pewnie oglądali.
Uwierz mi na słowo, będzie fajnie.
O, no to dobrze.
Wszystko z Sheldonem?
To fajnie, cieszę się. Czekaj, słuchaj, zaraz wracam.
I rebelię inteligentnych psów.
Tylko restarcik zrobię.
Łatwo nas nie
Chwilunia, zaraz będę.